Hej siemaneczko, z tej strony Abra i dzisiaj zrobimy sobie wyzwanie wrzuć to, co trzymasz w rękach do basenu. Dokładnie tak, za nami stoi basen i właśnie do niego będziemy wrzucać różne przedmioty, które będziemy z Maćkiem nawzajem trzymać w rękach. Wyobraźcie sobie, że dla przykładu trzymam drabinę właśnie w rękach.
Ale po co miałbyś trzymać drabinę w rękach? To bez sensu.
Nie wiem, ale przykładowo ją trzymam w rękach i Maciek mi mówi: wrzuć to, co trzymasz do basenu.
Wrzuć to, co trzymasz do basenu, Okej. <laughs>
I mniej więcej to tak będzie wyglądać.
Ja myślałem, że podejdziesz elegancko tutaj, pyk i wrzucisz do basenu, a nie BUM!
No dobrze, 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 dobrze. To jeszcze raz.
Wrzuć to, co trzymasz do basenu. O, bardzo ładnie.
Zadowolony? Teraz lepiej?
Ej, ta drabina jest w basenie, to jest...
Ej, ona się topi.
Nie no, stary, no trochę wypłynęła, chyba... Halo, żyjesz?
Razem z Maćkiem przez cały dzień będziemy łapać się na takich przypałowych momentach, kiedy on na przykład trzyma iPhone'a w ręce i wtedy ja wbiegam i mówię: gościu, wrzuć to do basenu. Właśnie tak jak tą drabinę. Ona dalej się topi. Nie no, chyba już ją wyciągniemy, albo ją zostawmy, po prostu ją zostawmy i tyle. Żeby nie było tak łatwo, weźmiemy także drugą drabinę i to właśnie z niej będziemy zrzucać rzeczy do basenu. Będziemy po prostu zrzucać rzeczy z wysokości. Myślę, że to będzie trochę bardziej ekstremalne.
No bo podejść do basenu i położyć po prostu na tafli wody to żaden fan, a jeżeli Abra wejdzie na drabinę i z takiej wysokości coś zrzuci, to będzie bardziej hardkorowe.
Może i taka gumowa żabka przeżyła, ale jakby iPhone'a zrzucić z takiej wysokości, no to ja bym nie chciał tego robić, powiedzmy sobie szczerze. Przed nami naprawdę bardzo hardkorowy dzień i lecimy z tematem, ale zanim to, jeśli jesteś nowy na tym kanale, już teraz dołącz do nas i klikaj czerwony guzik subskrybuj. Zaznacz także dzwoneczek, żeby nic się nie ominęło, bo szalone filmy są tutaj w każdy poniedziałek, środę oraz piątek o godzinie 19. Sub i dzwonek są naprawdę bardzo ważne. 25 tysięcy łapek w górę zagwarantuje kolejny challenge z basenem, dlatego jeśli chcesz tego więcej, to po prostu zostawiaj łapeczkę 25 koła i zrobimy to. A także wpadaj na nasze Instagramy abra_yt.
Maciek Podługa z Dunikowski.
Tam jesteś ze wszystkim na bieżąco, a nawet szybciej niż widzowie z YouTube'a. Wejdź na Instagrama, zaobserwuj, zobacz, co tam się dzieje. I także na TikToki, słuchajcie, no <laughs> tam są głupie rzeczy, nie przyznawajmy się w ogóle, no nie, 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 nie. A teraz, gościu, jeśli jesteś gotowy, to zaczynamy nasz challenge. Myślę, że będzie naprawdę dosyć grubo. Ten basen, no może nie wygląda na największy, ale ma dużo wody, 2,5 tysiąca litrów, więc jakbyś chciał, to iPhone'a utopisz.
Twojego iPhone'a na pewno utopimy dzisiaj.
Nie ma takiej opcji.
Na pewno. Słuchajcie, jesteśmy dosłownie 10 minut po rozpoczęciu naszego challenge'u. Ja jestem u siebie w pokoju, a Abra jest u siebie, więc myślę, że możemy teraz do niego pójść i go na czymś złapać. Nie wiem do końca, co on robi, ale na pewno jeżeli jest w pokoju, to coś ma w rękach. Pewnie telefon i ogląda coś na łóżku. Także na pewno kozacko byłoby od razu utopić mojego iPhone'a. Dlatego gościu, słuchajcie, on jest 10 metrów ode mnie, ale tego nie słyszę, bo są zamknięte drzwi. Chodźcie, chodźcie, lecimy. Mam nadzieję, że na czymś go ekstremalnym złapiemy. Dobra, słuchajcie, wbijamy do niego do pokoju. Teraz musimy być mega cicho. Stary, wrzuć to do basenu!
Co?
To, co trzymasz, wrzuć do basenu.
Długopis chyba.
<laughs> Nie, stary, ja tutaj widzę, że coś trzymasz.
Długopis trzymam.
No to długopis też wrzucisz, ale oprócz tego trzymałeś klawiaturę.
Długopis. No nie. No błagam, stary, klawiaturę.
No tak, trzymałeś ją, więc musisz wrzucić.
Stary. Ja będę wtedy pisał.
A to już nie moja sprawa, na pewno masz jakąś zastępczą.
No bez jaj. Tak, ej, faktycznie wojan mi zostawił klawiaturę.
No ale to jest, stary, twoja nowa klawiatura. Nie wiem, ile za nią dałeś, ale no trzymałeś ją, także...
Ona nie wygląda na nową.
Tak to jest, jak się nie czyści klawiatur. Pamiętajcie, czyśćcie klawiatury, bo potem wygląda jak taki syf. Ale serio muszę to wywalić do basenu.
No musisz tutaj, odłączaj od tego komputera i lecimy tam wyrzucić do basenu.
Ale ja ją może mam z miesiąc. Dosłownie, może z miesiąc.
No to zaraz będziesz miał jeszcze nowszą, no super sprawa.
Naprawdę? Serio? Ej, ale to i tak całe szczęście, że nie muszę wyrzucać monitora, myszki czy czegokolwiek innego.
Do monitora ciężko ja tak trzymać monitor, no ale...
Ty gościu, wyrzuć to, co trzymasz.
Lepiej uważaj, stary, lepiej uważaj.
Nie, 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 nie. Klawiatura jeszcze może być. Ile to tam, nie wiem, z 7 dyszek, coś takiego?
I ten długopis też bierz.
Po co?
No bo challenge to challenge.
Dobra, niech ci będzie. Daj mi to odłączyć i lecimy. Nie do końca wiem, dlaczego Maciek chce, abym wyrzucił klawiaturę do basenu. Przecież ona się rozwali. Nie, tak szczerze, nie masz szans, żeby przeżyła. Ale w porządku, najwyżej Maciek mi kupi nową i tyle będzie. Gościu, kupisz mi nową klawiaturę. El.
Nie wiem, jak dałeś się na to nabrać 10 minut po rozpoczęciu tego challenge'u. No ja na przykład byłem uważny, ale widać ty nie, więc teraz masz klawiaturę, wyrzuca. Aha, stary, to nie jest dobre.
<laughs> Ej, to nie miało tak...
Nawet nie trafiłeś w basen, stary.
Co?
Wchodź na drabinę i normalnie to zrzucaj. A nie mi tutaj będziesz rozwalał klawiaturę, to nie o to chodzi.
Ej, tutaj są jej szczątki, więc trzeba to teraz pozbierać, bo to jest niebezpieczne.
Łe.
Nie rozumiem, po co w tym wszystkim jest długopis, ale spoko, niech on sobie tutaj wpada. On nawet nie utonie, tymczasem ja mam klawiaturę w ręce. No i szczerze, patrz, ona już nie ma dwóch przycisków. Jak dla mnie to ona już jest niezdatna do użycia, ale to co, muszę ją zrzucić, jesteś pewien?
Tak, stary, musi się zrzucić. Ja nie wiem, czy ona w ogóle już działa po tym, jak ją tak rzuciłeś, no ale... Nie no, ale z wysokości, stary, co to ma być? Mieliśmy zrzucać wysokości, a ty znowu chcesz coś łamać reguły. Okej, ej, ale chlupnęło, stary.
Myślisz, że ona to przeżyje? Bo jak dla mnie to średnio, serio średnio.
Myślę, że stary, musisz kupować nową.
No nie, no ale no to jestem z 6 dych w plecy, 7 dych, coś takiego.
O nie, stary, ona tonie!
Ona tonie!
Ona tonie, co?
Ej, stary, ratuj ją!
<laughs> Nie, myślę, że już nie ma co ratować.
Ratuj! No to mamy mały problem, bo nie mam czym pisać. Klawiatura dołączyła do naszego przyjaciela drabiny i raczej topią się razem. Jak dla mnie to nie ma szans, żeby klawiatura przeżyła, żeby ona w ogóle działała dalej, chyba nie. Drabinę wiadomo, się wyciągnie i będzie git. Długopis też pewnie się wysuszy i będzie spoko. No ale klawiatura, kabel i tak dalej w wodzie to chyba nie był najlepszy pomysł, dlatego Maciek będzie leciał do sklepu i kupi mi nową klawiaturę.
Nie!
Kupisz mi nową klawiaturę, gościu.
Na to się nie umawialiśmy.
Serio, kupisz, bo ją rozwaliłeś, jakby ty ją rozwaliłeś.
A właśnie ty ją rozwaliłeś, ty ją wrzuciłeś, ja nie mam z tym nic wspólnego.
Dobra, w każdym razie ja się na pewno zaraz zemszczę. Nie wiem jeszcze, co zrobię, ale mam nadzieję, że znajdę bardzo fajny moment i będzie tego żałował. Jesteśmy około pół godziny później i nie wiem, czy słyszycie, ale Maciek właśnie myje zęby. Właśnie zaczął, więc nie muszę się jakoś bardzo spieszyć, ale w każdym razie wpadłem na pomysł, żeby pójść do niego i powiedzieć mu, aby on szczoteczkę elektryczną wrzucił do basenu. Nie wiem, czy takie szczoteczki są wodoodporne. W sumie nie mam naprawdę pojęcia, czy są wodoodporne, ale jeśli ją wrzuci do basenu, to po prostu będzie śmiesznie. Ja wrzuciłem klawiaturę, więc dlaczego on miałby nie wrzucić szczoteczki? On właśnie znajduje się w łazience, więc słuchajcie, za chwileczkę do niego wejdziemy. Serio, jestem jego ciekaw reakcji, naprawdę. Siema, wariaciku, wrzuć to, co trzymasz w rękach do basenu, elo! Nie, nie zlew, nie zlew, szczoteczkę.
Co? Stary, no co ty mam umywalkę wrzucić?
Umywalkę nie, puszczaj ją, masz wrzucić szczoteczkę. Właśnie teraz trzymasz szczoteczkę, gościu.
O, no Stary, no myję zęby, no nie.
Trudno, wrzucasz ją do basenu. Siemka, tutaj też jesteśmy, elo, elo.
Ale... A mogę przynajmniej dokończyć myć zęby?
Możesz, ale potem wrzucasz szczoteczkę do basenu.
Znaczy wydaje mi się, że w sumie ona jest wodoodporna, także jak...
Właśnie tak się zastanawiałem z widzami, ale szczerze myślę, że niekoniecznie jakby ją wrzucić całą, nie mam pojęcia. Okej, może to nie był najlepszy pomysł, muszę to przyznać, ale z drugiej strony stary, no ja wrzuciłem klawiaturę, więc ty wrzucisz właśnie tą oto szczoteczkę.
Ale mogę po prostu tylko daj mi dokończyć myć zęby, no i sorry.
Dobra, dokończ i widzimy się przy basenie. Dobra, serio, dajmy mu dokończyć myć zęby jakby. Okej, udało się, w sumie wierzyłem w to, że się uda, ale jestem naprawdę bardzo ciekaw, czy naprawdę to jest wodoodporna szczoteczka. Napiszcie już teraz koniecznie w komentarzach, czy uważacie, że ona przetrwa, czy nie przetrwa próby basenowej. Jak dla mnie, raczej nie przetrwa, ale napiszcie to. Jesteśmy już na zewnątrz, Maciek trzyma swoją szczoteczkę właśnie elektryczną i gościu, jak myślisz, czy ona to przetrwa, czy nie?
No, jestem bardzo ciekawy, ale wydaje mi się, że powinna przetrwać, no bo jednak...
Nie ma takiej opcji, gościu, klawiatura umarła, drabina powoli... Nie no dobra, drabina przetrwa.
Stary, bo nam się tutaj woda prawie wylewa.
Ej, faktycznie, cały czas się woda nalewa, patrz!
<laughs> Ej, serio?
O nie, stary, mamy powódź zaraz, lol, z wody.
Lol. Ej.
Ej, naprawdę tutaj zaraz będzie powódź. Weź w ogóle, wchodź na tą drabinę, wrzucaj to, bo jak będzie powódź, to będzie masakra.
Dobra. Najważniejsze pytanie, czy wrzucając tę szczoteczkę, ona powinna być włączona, czy wyłączona?
Ej, weź włączoną wrzuć, zobaczymy, co się z nią stanie, serio. Tylko podrzuć ją tak cyk i cyk i to będzie spoko.
Dobra, gościu. Dobra.
3, 2, 1 i dawaj.
Ej, ale zanurkowała fajnie, tak piu.
Ej, czy ona się dalej kręci?
Ej, no, czekaj.
Nie, wyłączyła się, stary.
Co ty gadasz? To jak to się wyłączyło?
Kręci się!
Nie mów, że bo się popsuło.
Kręci się na... Ej, weź ją wyjmij. Nie no, kręci się chyba. Czekaj.
Ej, dobra, działa.
Zostaw ją, zostaw ją. Zobaczymy, czy się utopi, czy ten mechanizm się jakoś rozwali, czy też nie. Póki co przeżyła.
Nie, no mi się... Jeżeli, stary, ona się popsuje, to kupujesz mi nową szczoteczkę.
Nie, a ty mi kupujesz klawiaturę, ona dryfuje.
Ale bez klawiatury przeżyjesz, a jak ja mam myć zęby?
No to...
Palcem? Czy w ogóle mam nie myć? No bez przesady, dawaj ją, dawaj ją.
Nie, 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 nie. Ona musi tutaj zostać do końca odcinka. Jeśli się zepsuje, to w sumie będzie śmiesznie.
No dobra.
Nie, serio, ona, słuchajcie, jest około pół metra pod wodą, mimo że tego tak nie widać, to w sumie ten basen nawet jest całkiem wysoki. Zostawimy ją tutaj i po cichu liczę, że no trochę się zepsuje, tak chociaż trochę. W każdym razie teraz kamerę oddaję Maćkowi i to on właśnie złapie mnie na jednym z tych momentów, kiedy dotykam czegoś wartościowego albo...
Tak. To będzie bardzo bolesne dla ciebie.
Okej, zostawię to bez komentarza. Trochę się boję, więc może ja lepiej będę uważał, okej? Ja teraz będę serio uważał.
Ziomeczki, mega szybka akcja, właśnie mamy wychodzić z domu, więc Abra pewnie teraz będzie zakładał buty, dlatego muszę się śpieszyć szybko, żeby go złapać po prostu. Stary, on tu jest, on tu jest. Gościu, wyrzuć to do basenu!
But.
Hej, udało się, stary. Masz buta w ręce, musisz go teraz wyrzucić do basenu.
But do basenu.
Tak, stary, musisz buty do basenu wyrzucić, no bo je trzymałeś, ale super, że zdążyłem, naprawdę. Myślałem, że się nie wyrobię.
Łe.
Nie mam pojęcia, czemu Maciek chce, abym wrzucił swoje buty do... O nie, ja wiem dlaczego. Ja wiem dlaczego. O nie! Jeśli jest tak, jak myślę, to właśnie wychodzimy do sklepu i on chce, żebym chodził w mokrych butach po sklepie. No chyba cię pogięło, gościu.
Właśnie o to chodziło, stary. Masz te buty wrzucić do basenu i zaraz wychodzimy.
A nie mogę chociaż potem wziąć suchych butów? Stary.
No nie, no bo przecież to by było bez sensu.
Dobra, ale trzymam jeden but, tylko jeden, no to drugi zostaje suchy, no nie?
No w sumie masz rację, ale fajnie jakbyś wrzucił dwa, stary.
Dobra, mogą być już dwa. Jak już jeden będzie mokry, to niech będą dwa mokre.
Okej, nice, ej.
Co za różnica, co za gość.
Dobra, idziemy właśnie do basenu, Abra ma dwa buciki. Ale stary, <laughs> No chociaż w sumie może być, możesz sobie tak wrzucać, ale drugi z drabiny proszę, bardzo.
Ej, to było zabawne, przyznaj. Ale po co mam wrzucać buty do basenu?
Ej, stary. Jak dla mnie, on nie jest zamoczony. Bum! Ej, ale no nie w tę stronę.
Nie, nie, nie!
Okej, słuchaj, robimy w ten sposób. Ej, stary, ten jest mega suchy, on jest cały suchy.
Daj, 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 muszę to zobaczyć. Naprawdę?
Serio, trzymaj go, bo on był tylko na podeszwie. No ale znowu jest tylko na podeszwie, nie, nie będziemy się tak bawić.
Elo!
Pyk.
No nie no, ale gościu, no i co?
O.
I teraz ja je mam wziąć, założyć i iść do sklepu.
Tak, słuchajcie, on będzie chodził w takich mokrych butach, będzie zostawiał za sobą ślady, to będzie naprawdę kozackie. Ej, Abra, w sumie możesz je założyć teraz i przymierzyć, zobaczyć, czy one się nie pomniejszyły, czy co. Dawaj, dawaj, gościu.
Ale to jest dziwne, ale to jest dziwne, stary.
<laughs> Ej, naprawdę, woda w naszym basenie jest turbo zimna, w sumie moja szczoteczka dalej tam jest.
Ej, możemy iść na zakupy kiedy indziej?
Nie, nie ma opcji takiej, byliśmy umówieni, musimy wychodzić zaraz z domu, więc zakładaj.
Ej, patrz, jakie one są ciężkie. Patrz, jakie one są ciężkie.
Pokaż. Bo! Ej, serio, on waży ze...
Z pół kilo, no, z pół kilo.
No, więcej, stary, niż pół kilo myślę, że waży.
Tak? No. Dobra, zakładam drugi but, ale ich się nie da założyć.
Ale wyglądają normalnie prawie.
O.
Tylko wiesz co, stary, do samochodu to mi nie wejdziesz w takich butach, nie ma opcji.
No to co, na piechotę mam iść? No bez przesady, gościu.
Przynajmniej ci się wysuszą trochę.
Nie będę tak szedł do sklepu, nie ma takiej opcji.
No to w takim razie zdejmuj i na boso idziesz.
Dobra, mogę iść na boso, serio.
Okej, dobra, dogadani.
O nie, patrz, patrz, no co tu się dzieje z nimi?
<laughs>
Dobra, elo.
No przynajmniej się troszkę może umyją, upiorą, no zawsze jakiś plus.
Nie żartuj sobie. Ty, ale mogę zmienić te buty chociaż, stary? No bo one są mokre, no bez przesady.
Nie. Nie, masz iść na boso, bo tak mówiliśmy, że masz iść na boso.
No nie, no bez jaj, gościu, w ogóle nie ma takiej opcji. Siemka, piesek, co tam? Nie no, przestań, co ty robisz? Gościu, wrzuć to, co trzymasz w rękach do basenu!
Ale nic nie mam, stary, w rękach.
Plecak masz, a w plecaku wylądował portfel, cały czas to nagrywałem, stary.
Ale stary, no... Ale stary, no właśnie włożyłem... Jak to nagrywałeś?
No te, nie no, włóż to do plecaka, bo jakby plecak wrzucasz, bo trzymałeś plecak.
Ale stary, sam plecak, okej, mogę wrzucać te rzeczy, które są w nim, okej, ale nie port.
Ale nieważne, co jest w plecaku, tam to, że namokną rzeczy z plecaka nie ma znaczenia. Chodziło mi o portfel.
Stary, nie będę wrzucał portfela do wody, bo on się popsuje, tam są moje ważne rzeczy.
Wrzucasz plecak, a w plecaku...
No właśnie, plecak mogę wrzucić, a to schowamy.
Nie, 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 właśnie czekałem na ten moment, aż to schowasz do plecaka. Prawda, pies? Pomogłeś w tym. Dzięki, przybij piąteczkę. No przybij. No, Było blisko. Jak dla mnie właśnie w tym momencie chowasz portfel, ten wizytownik do plecaka i plecak zrzucasz z drabiny do basenu.
Stary, ale mogę wrzucić cały plecak bez portfela dwa razy.
Nie, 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 właśnie czekałem na ten moment, Abra nam pomogła, więc dawaj, dawaj, idziemy nad basen. Chcę to zobaczyć na własne oczy, jak wizytownik pakujesz do plecaka bez żadnego oszukiwania. Ja chcę to zobaczyć, teraz go robisz cyk, cyk, wiesz, dawaj, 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 okej.
Dobra, stary, jest już w plecaku.
Ja chcę to zobaczyć, czy on tam jest.
No jest tam kilka rzeczy, których akurat mi nie szkoda, ale tego portfela naprawdę...
Nie no, słychać, że tam jest, słychać, słychać, słychać. Dobra, teraz wchodzisz na drabinę i ja odliczam 3, 2, 1 i zrzucasz to do basenu.
No nie mogę, stary, no nie wrzucę przecież tego, że...
No, jak nasiąknie, to nie moja wina, stary. 3, 2, 1 i rzucaj go, gościu, rzucaj go. Ale co na płasko? Tu jest portfel.
Ej, stary.
Wszystko robisz, żeby on nie nasiąkł, no.
No oczywiście, że wszystko robię, żeby nie nasiąkł. Jedyne w czym...
No bez przesady, no.
Cała moja nadzieja w tym to, że właśnie plecak zatrzyma tę wodę i...
Ej.
Nie, stary, nie rób tak.
Ej, on nie chce nasiąknąć.
Ej, naprawdę, on o tutaj patrz, z drugiej strony, tu jest mokry. Na maksa mokry, ale od tej strony nie robimy.
Tu jest super mokry, no. Ej, mogę go po prostu...
No w sumie to chyba nie wiem, stary, ja bym... No nie, nie rób tak, nie rób tak!
Ej, ale tu jest sucho! Cały czas to jest sucho! Tu jest ten krem i on dalej jest suchy, gościu. Dobra, poczekamy jeszcze 20 sekund. Jeśli nie nasiąknie, to wyjmujemy go i zobaczymy, co jest z wizytownikiem.
Okej, dobra, ale nie chlap go przynajmniej. No nie chlap go, przecież będzie mokry cały.
No mniej więcej o to mi chodzi, nie?
Czy możemy już go wyciągnąć? No weź.
Dobra, on jest mokry, on jest cały mokry.
On jest mega mokry.
Dobra, ej, wyjmujemy. Mam nadzieję, że tam wszystko jest mokre, stary, dosłownie wszystko.
Ja mam nadzieję, że wszystko oprócz mojego portfela, no bo naprawdę mi na nim zależy.
Ej, jest mokre, ale nie wiem.
No wiem, że jest mokry cały plecak.
Ale nie wiem, czy to się zamoczyło. Oby się zamoczyło.
Dobra, Abra, otwieraj szybko, bo ja chcę go z powrotem.
No i tu się klinuje. Ej, patrz, jest mokry, jest mokry.
Okej, jest. Nie, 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 proszę nie, proszę nie.
Ej, jest mokry, ale... No...
Ty, po drugiej stronie jakby byłby suchy.
Nienaruszony w zasadzie, wiesz?
Ej, tutaj jest cały mokry portfel, stary, czekaj, ja go wytrzę.
No ale patrz, on tutaj w środku to... Nie no, jest trochę mokry w środku, dobra.
No jest mokry plecak normalnie, stary, zamoczyłeś mi portfel, jeżeli on jest popsuty.
Elo. Elo. On miał się rozwalić, on tylko się zamoczył. Nie no, pokaż go, pokaż, jak dla mnie. Nie no, mu się chyba nic nie stało.
Stary, jeżeli on jest popsuty, albo jeżeli karty ze środka nie działają,
Dobra, no. Mam nadzieję, że z czasem ta woda wejdzie w tą skórę i się cały rozwali. Elo.
to było naprawdę głupie. Portfel portfelem, ale to, jakie miałem tam karty w środku, to naprawdę mogło je uszkodzić i wtedy miałbym naprawdę poważny problem. Oczywiście on się bawi w najlepsze, no całe szczęście, miałem właśnie szczęście, że nic się nie stało, że plecak chronił ten portfel i delikatnie się tylko zmoczył. Będę musiał się za to zemścić, no bo kurczę, tego mu nie wybaczę.
O, nie!
Co?
Ej, rzuciłem je na trawę i one złapały kolor z... O nie.
On chciał we mnie rzucić butami, ale że były mokre, to się teraz zabarwiły od trawy. Brawo gościu, brawo gościu, masz za swoje.
Teraz będę musiał je uprać.
No i bardzo dobrze, mi się to podoba. Mocz te buty, stary, i w ogóle to mieliśmy wychodzić.
A, no właśnie, mieliśmy iść do sklepu.
No to gościu, nawet nie ma czasu, żebyś zakładał buty, chodź szybko.
Jeśli jesteś nowy na tym kanale, już teraz dołącz do nas i klikaj czerwony guzik subskrybuj.
Zaznacz także dzwoneczek, dlatego że szalone filmy są tutaj w każdy poniedziałek, środę oraz piątek o godzinie 19 i nie możecie tutaj zabraknąć. Serio, sub i dzwonek są bardzo ważne i bardzo byś nam pomógł bądź pomogła. 25 tysięcy łapek w górę zagwarantuje kolejny film basenowy, więc jeśli ci się to podobało, to zostawiaj łapeczkę, a także wpadaj na nasze Instagramy abra_yt, Maciek Podłoga-Zdunikowski.
Maciek Podłoga Zdunikowski.
Tam jesteś ze wszystkim na bieżąco, a nawet szybciej niż widzowie z YouTube'a. Tam jest śmiesznie, więc obserwuj. I wpadaj także na TikToki, masz je teraz na ekranie i w opisie. Dzięki wielkie, trzymajcie się, dobrego dzieneczka, eleczko i puu!